Siemanko wszystkim, z tej strony Bulionek, a w dzisiejszym odcinku ze mną jest Quantum.
Witam.
Payday dwa! Najnowsza produkcja jakiejś tam gry. <laughs> Dobra, mniej pieprzenia, po prostu w dzisiejszym odcinku
Jakiejś tam gry?
Okay, time for a jewelry hit.
rozpoczynamy skok na jubilera.
We need at least six bags. That could prove a challenge, but you guys can do it.
Będziemy rabować. Będziemy rabować na poziomie hard.
Nawet na poziomie hard.
I'll wait for you here. Don't take too long.
I oczywiście Quantum chyba sobie nie ustawił tutaj, co ma wziąć.
Okay, time for a smash and grab. We're looking for the agreed amount of jewels from the
Niestety jeszcze nie mam niektórych rzeczy, no dopiero je
Dobra.
store. If you want more,
zaczynam, dostałem kurczę bulionka.
Nie wchodź od razu, nie wchodź od razu do mm, banku, znaczy do jubilera.
go back and get them.
Ja pójdę bokiem.
The display cases are smashable.
Dobra, ja też zobaczę później. Co jest obok? Znaczy później teraz. No tutaj chyba nie wejdę, nie mam jak.
All right, let's roll.
Tutaj trochę policji siedzi.
It's on.
Dobra. Ja będę na tyłach szedł. Sprawdzić, czy strażnik.
Dobra, ja tam sobie wejdę do środka i zobaczę, co tu jest.
Nic się nie stało.
Mhm, słyszałem.
Uh, it's nothing. Uh, could it be a problem on your end, maybe?
Najlepsze z tymi torbami w ogóle nie wyglądamy na to, żebyśmy coś robili.
Uh, everything's fine. Uh, just
Eee, to jest jakiś główny menadżer, czy coś w tym stylu.
Dobra. Masz go? Tak, to on będzie miał chyba klucz.
Uh, not sure.
Czekaj.
Uh, if it happens again,
Go od razu skujesz, nie? Tylko poczekaj.
Ta.
you could worry about it.
Okay, let's do this, buddies.
Get down on the ground. Down on the ground.
Dobra, skułem.
I don't have to remind you, every hostage is an asset.
Dobra.
Down on the ground.
Rozpoczynaj heist.
Down on the ground.
Ja już mam maskę, właśnie skuwam tutaj ludzi. O, dobra, nice, ktoś już to zrobił. Gdzie tu jest jakiś...
Na półkach masz e, biżuterię. To. Otwieraj.
Właśnie robię.
E, safe.
What I say?
Nie ma safe'u?
No właśnie, patrzę i nic nie widzę.
Stay where you are.
Get down on the ground! Down on the ground.
O, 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 zaraz będzie policja.
Everybody get down on the ground.
Jeszcze nie.
All right, all of you down.
Stay still. Nobody go
Ja nie
Uh, uh
anywhere.
mam tłumika w ogóle.
no.
<laughs>
Uh, no, uh, nothing at all
Nobody move.
Wy jesteście w środku jakby u jubilera?
happening over here.
Eat that dirt.
Czekaj.
Backs to the car, people.
Bo ja tutaj za dużo gadam. No i shit.
O, fuck.
Don't act dumb.
Jak myślałem, że to nie będzie takie proste.
Będzie prosto.
twenty until police arrive.
Don't move!
Dobra, zabieram co mogę.
Stay down!
Stay down, people. Don't act dumb.
No, zabierzemy tą biżuterię.
Stay down.
Dobra!
Stay where you are.
Jedziemy z koksem.
Zabieraj, zabiera.
Nobody move!
Dobra, to już wszystko wyczyszczone.
Fucking stay down!
Nie wiem dlaczego jednej rzeczy nie mogę wziąć. Aha, bo pewnie już coś mam.
Tak.
Dobra, gdzie jest samochód?
Wiedzieć się, że dużo dwóch. Żółta maska zwycięstwa. <laughs>
<laughs> Dobra, gdzie to do cholery jest? Chyba, że to... Aha, bo to można rzucić w formie torby.
Mhm.
Okej.
No, zakładników jeszcze nie.
Okay. Mhm.
To weź ich skuj kaidankami.
Dobra. Już to robię. Okej,
Fucking stay down!
Wszystko wyczyszczone?
Everybody
chyba tak.
Nie.
stay down!
I said stay down.
Jeszcze było. Serio? Nie ma żadnych sejfów?
Pojęcia nie mam. Za ile samochód przyjedzie? Wiadomo czy nie wiadomo?
Mm, on się jakoś będzie odzywał.
Trochę tych toreb mam. Dobra, jakoś wyczyszczone tutaj. A, jeszcze jakiś typek siedzie. A, dostał.
No nic, nie ma.
A, właśnie nic nie ma jakoś tak. Ciekawe, czy na takiej mapie, czy to jakieś losowo się czasami generuje?
Tak. To jest wszystko losowo.
Losowo?
Tak, losowo jest wszystko, gdzie idzie.
O.
Jedynie było, że pamiętasz się nie.
Dobra, to i tak nie mogę przejść.
A, już policja. Masz jakby co torbę z ammo?
Mm, ja nie mam tego. Wow, ten typek ma aż dwie.
Ach, cholera. Niechcący położyłem jednego gostka. Cywila raczej powinien powiedzieć. Dobra, mnóstwo policji. Cholera. Mi z boku nawala.
Dobra, jest.
Dobra, za jakiś czas skończyłem ammo do kałasza. Biorę torbę.
Idziemy. Ale prawą stroną, tu, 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 tu. Do przeciągu.
Lecę, lecę.
They've sent in an extraction team to free the civilians.
Z tym to przynajmniej można biec.
Civilians aren't assets. You've got to protect your assets.
Ile policji, o szlak. Help! Help!
O!
Hey, Wolf, follow me!
Trochę tu typów. A, w mordę.
The police just freed a civilian. You gotta focus more on the civilians.
Żyje?
Żyję, żyję, ale ich tu jest tyle, ja mam Glocka.
No dobra, to spokojnie.
Dobra. Jakoś to leci, mamy snajpera.
Rozwal.
Staram się. Dobra, chyba się udało. Cholera. Ja ty jeszcze.
Just wait 'em out.
Dobra.
O, trochę amunicji ze, yy, zebrałem do kałasza. Szybko przebiec, zebrać trochę ammo. O, fuck, dobra, daleko zostało.
Wiecie, że T P mieliście na plecach? Dosłownie.
Ale tutaj kładę wszystkich. Cholera, ostatni pocisk. Trzeba oczyścić i pobiec. Biegnę. To może nie jest dobry pomysł.
Dobra.
No, rzucaj. Dobra, jest.
Three assailants confirmed.
Nice.
Might be more.
Czy ja mogę podnieść broń, która leży na ziemi?
Get a count on how many.
Nie. Dziwne.
Nie możesz jej podnosić, może amunicję zrobić. Po prostu przebieg.
W poprzednim Paydayu chyba można było, z tego co widziałem.
Nie. Nie może. Było też takie zbieranie właśnie.
Hmm. Dobra, no.
Nawet w miarę ładna akcja.
That's enough for Vlad. I'll get more if you feel brave.
No, wyrzucaj to.
I'm losing a lot of blood. Anybody got a medic bag?
Dobra, wszystko? Wszystko.
Wszystko?
Medic bag here. Anyone need patching up?
No to wygląda. Uleczę się tak na wszelki wypadek.
Właśnie, właśnie, nie ma co. Nie dostajesz bonusu.
Nice.
The owner of this store will have a month of insurance paperwork to do.
Nice.
O, koniec tej mapki.
Nice take, boys.
Ja się kurna spociłem. <laughs>
Back to the house.
Ale szybko nawet poszło i sprawnie.
No. Trzeba wyższy poziom dać. Nic, dobra, to był jeden skok. Będziemy robić sobie po prostu po jeden skok odcinek. Tak więc mam nadzieję, że się podobało. Jakiś komentarz?
Eee, mi się nie podobało. Ja bym w ogóle, nie wiem, na przykład, nie wiem, no nie wiem, coś, coś bym zrobił. Wiecie, co z nim zrobić.
Coś by zrobił. On by hajs, hajs by wydał. Dobra.
Właśnie, cały hajs z YouTube'a. No tutaj kradniemy hajs z YouTube'a po prostu w tej grze, no.
No. Właśnie. Okradliśmy, nie wiem, Roya, no. <laughs> Dobra, trzymajcie się.
Dobra, na razie siema.
Do następnego.